No tak, moi mili. Będzie przy okazji dzisiaj prawie zaśpiew w sprawie audycją w pakiecie, bo dziś szaman zapierdziela do Matrixa zaraz. <laughs> Zaraz o 5:00. Po. No, słuchajcie, niestety dowodu na to nie będzie, ale po prostu rzecz cudowna. Właśnie widziałem o godzinie 4:15 tęczę. Nie wiem, czy to częste zjawisko, ale ja widziałem pierwszy raz, słuchajcie. I to tęczę odwróconą, to znaczy zawsze tęcza jest tak, jakby słońce się, jakby jej nogi, czy jak to tam nazwać, stały na ziemi, a tutaj było na odwrót, ale może ona nie była odwrócona, no bo słońce ledwo jeszcze nie było go widać, bo są chmury trochę, czyli było gdzieś przy horyzoncie, a tęcza była, można powiedzieć, zenitalnie, czyli w samym szczycie nieba nad głową. I to całkiem, całkiem nie pełna, ale takie ze 2/3 gdzieś tam niknęła w chmurach. No słuchajcie, niesamowite zjawisko. Teoretycznie gdzieś to można wytłumaczyć, ale ani nie pada. No jest to po prostu znak cudowny dla szamana, także się dzielę z wami. No, chciałem koniecznie zrobić zdjęcie, ale wczoraj gdzieś aparat. No widocznie to taka tęcza, że nie można jej robić. Tylko zostanie w pamięci i w sercu. Tak, słuchajcie, bo dziś oświeca zmysły alfa i omega, czyli świadomość Chrystusowa wychodzi naprzeciw emocjom. Dziś uzdrowię wszystkie słabe punkty, nie czekam na przeprosiny, lecz pierwszy wyciągam rękę na zgodę. Przestaję być pamiętliwy, a pielęgnowanie uraz, duma i upór nie idą w parze z miłością. No, jakby to kto chciał do siebie odnosić, no to już wie, czego lepiej nie robić, albo nad czym się zastanowić. No słuchajcie, naprawdę jestem pod wrażeniem. Ale tych wrażeń to jest tyle, że nawet nie sposób się wszystkimi podzielić. Wczoraj jakoś myślę, że wam ten niebieski biegunowy wicher przeleciał. Może nie całkiem lekko, ale myślę, że lekko, bo szamanowi lekko po prostu. No, lekko i z wrażeniami. Ale dziś się nie będzie dzielić, bo nie ma czasu. Dziś, moi mili, ostatni dzień, trzeci, fali zwierciadełka. No, to będzie szumieć. To jeszcze chwilę. Fali zwierciadełka poza centralną kolumną. Od jutra wchodzimy już w fazę centralnej kolumny. No, za 5 dni szaman narodu, słuchajcie, szykuje się to po prostu, ja pierdzielę. Nieźle. Wczoraj szaman był, kurczę, w miejscu cudownym, gdzie takie połączenia się wytworzyły. Nadzwyczajne i nietypowe, że po prostu nawet dowód na to jest. Ale to jeszcze trochę minie, zanim się z wami podzielę. Nawet miał miejsce, żeby audycję nadać, ale nie było internetu i komputera i w ogóle nic nie było. Tylko był internet taki umysłowo-duszny. No to taką nadał. Ale kto ją odebrał? Nie wiadomo. A może wszyscy odebrali, tylko o tym nie wiedzą. Któż to wie? Dziś się też zadziwicie, będzie test na uważność. Czy zauważycie, że to już będzie po audycji, jak zaczniecie tego słuchać. No. Znaczy tego nie, tylko niby szamana, który ma być. Bo szaman o 5:15 to musi już startować, więc to już nie ma sensu co przesuwać. O kurczę, internet rwie. To tego jeszcze nie było. Pewno nie zerwało, no ale żeby zakłócenie o tej porze było, to też nietypowe. Tym bardziej, że teraz niby internet szaman ma. Ale jazda, słuchajcie, z tym wszystkim jest.
Aż sprawdzę, co to z tym internetem. Ale przesyłam coś na YouTube'a i może dlatego klopsuje się powoli. Także moi mili, jutro się z wami podzielę głębiej i tak dalej. A dzisiaj tylko takie rozkminki i zachwyt, który wam tylko mogę powiedzieć. Tęczą. Oj, ten internet masakra. Co to się robi? Albo tak łączę, bo jakiś HD przesyłam na YouTube'a. Filmik, nawet dwa. Lecą. I się klopsuje. No może tak. Jeden poleciał. No tak to jest. Okej, słuchajcie. Nie będę dzisiaj zaczynał, bo i tak na mówieniu o niczym zeszło 15 minut, znaczy no, z tego większość słuchaliście śpiewu i może szamana, który ganiał, bo chciał aparat znaleźć, żeby dowód był, ale widać dowodu ma nie być. Bo kto uwierzy, że 4:15 o wschodzie słońca tęczę na niebie można zobaczyć pierwszą rzecz. No ten kto zobaczy, to uwierzy. No i tak to jest. Także tęczowo, tęczowo się zapowiada ta centralna kolumna. Tyle wam powiem. A w takim żółtym elektrycznym słońcu to jest to niezła jazda. I tyle wam mogę powiedzieć.
Także życzę Wam, żebyście tą tęczę mieli wszędzie, gdzie popatrzycie. No może nawet jak nie będzie taka widoczna jak ta. No słuchajcie, niesamowite, niesamowite kolory były. Tak głębokie, chociaż takie troszeczkę mniej rozłożone niż na normalnej tęczy. Taka może trochę węższa, ale po prostu nieprawdopodobna taka zabarwienie, taka intensywność, jak w wizjach czasem. Albo jak się patrzy na holograficzną rzeczywistość z wysokich poziomów. To też tak. Dobra. Życzę Wam jeszcze raz cudowności samych. No i do usłyszenia jutro. No nie wiadomo o której i co to z tego będzie w takim razie. Może się szaman rozpędzi i w pierwszym dniu centralnej kolumny też będzie od razu zaśpiew z audycją. Tęczowa rzeczywistość, chyba tak to będzie zatytułowane dzisiaj.